Siemano. Zastanowiliście się kiedyś, czemu do was czasem po prostu nie odpisuję? Czy to ja, czy to jakiś inny gracz? To jest prawdopodobnie 99% szansy sytuacja, w której znajduje się osoba, do której jest to pisane. No jak tutaj widzicie, koleś, pan założył specjalnie konto, żeby sobie ze mną popisać. A ja po prostu jestem chamski i leję sobie Lorda Gnoli. No ale tutaj muszę się wytłumaczyć, że Lord Gnoli na S3 to jest oblegany noob. W szczególności ja go biję. <laughs> Aktualnie oczywiście. Mam nadzieję, że to się niebawem zmieni i będę miał go serdecznie, dość serdecznie w nosie. No i no pozdrowić pana, no po prostu aż się chciało ten film zrobić, tak naprawdę. Nie miałem żadnych wyrzutów sumienia, że on nie przekazuje nic ciekawego tak naprawdę. Ale jeśli piszecie do mnie czy do kogoś innego i nie odpisuje ta osoba, to znaczy, że coś robi, co po prostu wymaga skupienia. Jasne, ja bym mógł pisać, ale prawdopodobnie bym skończył marniej, bym padał tutaj jak szmata. <laughs> A tego by chyba nikt nie chciał, ja przede wszystkim też nie, bo już straciłem na te bossy bardzo dużo rzeczy. Tą misję po prostu przeklinam, jest tak denna, tak długa, tak głupia, że to jest po prostu masakra. Jedna osoba zabiła pierwszego lorda i mi wydropiła list, ja zabijam już ponad 170 i gówno mam. Ciekawe ile będę w ogóle musiał zabić, żeby mieć właśnie list. Dobra, pozdrawiam tego pana bardzo serdecznie, do zobaczenia do następnych odcinków, pa pa.